Moja babcia miała najlepsze przepisy i najlepsze rozwiązania. W te święta udowodnię Wam, że jej przepisy naprawdę rządzą. Przychodzę do Was z roladką kokosową, ekspresową i pyszną. Zaczynamy od masy czekoladowej. To bardzo prosty przepis. Zresztą moja babcia zawsze wiedziała, co robi. Minimum czasu, maksimum efektu. Mleko podgrzeję wraz z masłem kakao i cukrem. Potrzebuję 30 gram masła, czyli 2 łyżki. Lubię takie nieskomplikowane receptury. W momencie, w którym będę miksowała moje ciasteczka, będzie ucierał się cukier z masłem, ale to już będzie baza kolejnej masy, tej jasnej. Przypominam Wam, że całą dokładną listę składników znajdziecie w opisie filmu. Masło z cukrem ucierać się będzie przez 5 minut, do momentu, kiedy stanie się puszyste i jasne. Teraz pora już na dosłownie kilka elementów. Moją czekoladową masę wlewam do ciasteczek, cały czas mieszając. Ma powstać ciasto przypominające wyglądem ciasto kruche. U nas na Śląsku jada się makówki, to taki kolejny kultowy, świąteczny przepis. No dobra, masa czekoladowa jest tutaj gotowa. Do miksującego się masła z cukrem dodam wiórki kokosowe i odrobinka olejku migdałowego. Dla mnie te ciasteczka niepieczone przypominają w smaku marcepan. To taki tańszy odpowiednik. W tamtych czasach, kiedy moja babcia nam przygotowywała takie receptury, właśnie w ten sposób kombinowano. Z mojej masy muszę uformować prostokąt. Przykrywam ją drugim kawałkiem i wałkuję. Teraz pora na masę kokosową. Robię z nią dokładnie to samo. W kuchni mojej babci nic nie mogło się zmarnować, dlatego nie przejmuję się niechlubnym kształtem tych moich placków. Połączenie dwóch elementów. Masę czekoladową wykładam na tą kokosową. I teraz całość będę rolować w roladkę.
Moją roladkę włożę na kilka godzin do lodówki, a później pokroję w talarki. Jestem ciekawa, czy u Was też pojawiają się takie dania z tradycją przygotowane od serca. To mój wyjątkowy przepis, mój, bo przenosi mnie do mojego dzieciństwa i świąt spędzonych w gronie rodziny. I pora już na życzenia. Kochani, życzę Wam pięknych, magicznych i pysznych świąt z naszymi przepisami. Niech ten czas będzie dla Was wyjątkowy i zostanie w Waszej pamięci na cały przyszły rok. Wesołych świąt!